Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, dzisiaj opowiadam o najnowszym wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie, który prawomocnie odfrankowił umowę kredytu frankowego w mBanku S A. Proszę Państwa, była to apelacja rozpatrywana przez Sąd Okręgowy w Warszawie od wyroku Sądu Rejonowego, który to Sąd Rejonowy stwierdził, że można odfrankowić umowę, umowę, która już została spłacona wcześniej i zwrócić nadpłatę frankowiczom. Sąd Rejonowy, rozpatrując powództwo frankowiczów, stwierdził, że umowa zawiera klauzule abuzywne, które są nieważne, ale cała umowa nie jest nieważna, można ją było odfrankowić, a zatem w przypadku spłaconej umowy należało zasądzić zwrot nadpłaty. Sąd Okręgowy w Warszawie rozpatrywał apelację mBanku S A od tegoż wyroku Sądu Rejonowego i tutaj ciekawostka, mianowicie jednym z zarzutów mBanku było, że, Frankow-, że sąd nie zbadał, czy frankowicze byli rzeczywiście konsumentami. Bowiem sąd nie, zdaniem mBanku S A, sąd tego nie zweryfikował, w szczególności nie zweryfikował, czy frankowicze nie wrzucali odsetek od kredytu w koszty działalności własnej. I tutaj bardzo ciekawe stwierdzenie zawarł w swoim wyroku Sąd Okręgowy w Warszawie, bo po pierwsze oddalił apelację mBanku S A, potwierdził, że umowa zawiera klauzule abuzywne, które były podstawą odfrankowienia tejże umowy kredytu. Po trzecie, stwierdził wyraźnie, że badanie, czy konsument był kredytobiorcą, jest badaniem na moment zawierania umowy oraz przeznaczenia tego kredytu. I tutaj warto wskazać, że po pierwsze ten, ci frankowicze na moment zawarcia umowy byli konsumentami, a po drugie, że zawarli umowę kredytu w celu refinansowania kredytu frankowego w innym banku i yy, uzyskanie w ten sposób lepszego oprocentowania kredytu, a jednocześnie właśnie yy, to refinansowanie dotyczyło nieruchomości, w której frankowicze zamieszkali i był to dom jednorodzinny, w którym zamieszkali. Proszę Państwa, no, ten wyrok jest prawomocny, w związku z tym już w tej chwili zosta-, zostają zwracane należności na rzecz frankowiczów. Umowy już nie ma, a ona podlegała odfrankowieniu. Ważne wnioski z tego wyroku są po pierwsze takie, że również umowę, która została spłacona, czyli spłacony kredyt, można odfrankowić, czyli uzyskać zwrot nadpłaty, tak jakby to był kredyt złotówkowy. I dwa, Ważne, wa, ważne orzeczenie również dla wielu konsumentów, którzy mają wątpliwości, czy mają podstawę do tego, żeby wystąpić z roszczeniem do, do banku, bo prowadzą działalność gospodarczą. Na jaki moment sąd bada, czy frankowicze są konsumentami? No, sąd bada na chwilę zawarcia umowy. Po drugie, sąd bada również przeznaczenie tego kredytu. A kredyt był, proszę Państwa, przeznaczony na budowę mieszkania, domu, w którym frankowicze zamieszkali. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.